Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w nowo otwartym moim oficjalnym kanale YouTube'a. Rozpoczynam pierwszy odcinek. Zachęcam Państwa do tego, żeby na następne odcinki przysyłać mi sugestie pod tym tweetem, który będzie zawierał reklamę tego programu. Bardzo będę wdzięczny za wszelkiego rodzaju uwagi, sugestie i podpowiedzi. Dzisiaj chciałbym Państwu odpowiedzieć na pytanie, które zadał mi jeden z Twitterowiczów. Czy można PiS nazwać partią złodziei? Jak wiadomo, złodziejem jest ta osoba, która kradnie cudzą rzecz. W staropolszczyźnie złodziej to był ten, który robi zło. Dzisiaj to słowo oczywiście kojarzy się bardzo negatywnie, pejoratywnie i bez wątpienia użyte wobec osoby bądź podmiotu narusza czyjeś dobra osobiste, może stanowić element zniewagi czy też zniesławienia. Jednakże w każdej sprawie o charakterze karnym dotyczącym zniesławienia czy zniewag, bądź w sprawie cywilnej dotyczącej dóbr osobistych, można bronić się przed zarzutem złamania prawa, jeżeli się udowodni, że twierdzenie, które się głosi, jest prawdziwe. Czy prawdą jest, że PiS to złodzieje? W moim przekonaniu, proszę Państwa, tak. I to zarówno w charakterze szerszym, ogólniejszym, gdy mówimy o tym, że PiS ukradł organy niezależnego, funkcjonujące niezależnie w państwie prawa, takie jak Trybunał Konstytucyjny, Krajową Radę Sądownictwa, Sąd Najwyższy. Wiemy, że przejęcie tych organów nastąpiło ze złamaniem konstytucji. To jest, można powiedzieć, najwyższa forma kradzieży, dlatego że złamanie umowy społecznej, która obowiązuje nas wszystkich, umowy, która stanowi fundament naszego państwa, to jest sytuacja, w której, można powiedzieć, mamy do czynienia z mega złodziejami, albowiem chyba czymś, można powiedzieć, łagodniejszym, czymś mniej groźnym jest okradanie nawet z środków finansowych, niż okradanie nas wszystkich z niezależnych instytucji, które nas mają bronić, nas mają reprezentować i są fundamentem tego, że funkcjonujemy jako normalne państwo demokratyczne prawa, a nie jako zbiór osób, które funkcjonują na zasadzie, kto jest silniejszy.
A więc w takim znaczeniu ogólnym wydaje mi się, że można powiedzieć, że PiS to złodzieje, bo okradli nas z tych instytucji, które w każdym państwie są niezwykle potrzebne. Natomiast obecnie, po ostatnich dniach, ostatnich tygodniach, możemy mówić również, że PiS to złodzieje w sensu stricto, w sensu concreto. Mamy do czynienia bowiem z informacjami, które wskazują na to, że Prawo i Sprawiedliwość i Jarosław Kaczyński zbudowali system funkcjonowania państwa w oparciu o pewnego rodzaju przywileje dla członków PiS-u. Jarosław Kaczyński uzyskuje lojalność pisowców przez to, że daje im nadania do tego, aby kradli. Tak było, proszę Państwa, w starożytności, kiedy dawano jakąś prowincję do zarządzania, nie płacono specjalnie gubernatorowi tej prowincji, mówię o starożytnym Rzymie, specjalnych apanaży, ale pozwalano mu okradać ludność. W pewien sposób dzisiaj robi to Jarosław Kaczyński, nadaje poszczególnym ministrom, poszczególnym grupom w PiSie określone księstwa feudalne, ministerstwa, spółki Skarbu Państwa, oni się kłócą, żrą się o to, kto ma mieć jakiego prezesa i ogólna zgoda jest na to, że w tej spółce, w tym ministerstwie możesz zatrudniać kogo chcesz i na pensjach, jakie sobie wymyślisz. Możesz zatrudniać swojego fryzjera, możesz zatrudniać ciotkę fryzjera, możesz zatrudniać szwagierkę ciotki fryzjera i nie przejmować się tym, że nie mają żadnych kompetencji do sprawowania tej władzy, którą im powierzasz, nie mają żadnego doświadczenia w zajmowaniu się sprawami majątkowymi danych podmiotów. Ważne jest, żeby byli lojalni, żeby się trzymali partii, żeby wpłacali na tą partię. No, tego typu system jest systemem zorganizowanej kradzieży. To jest system nepotyzmu, który można powiedzieć został podniesiony przez PiS do rangi ustrojowej. To jest sposób funkcjonowania naszego państwa. Dzisiaj bez określonych apanaży dla poszczególnych posłów, senatorów, ministrów, PiS by się dawno rozpadł. Bo oni tylko i wyłącznie dlatego są razem, że mogą razem kraść. Taka jest prawda. To, co się stało jednak w ostatni czwartek, kiedy przedstawił swój raport prezes Najwyższej Izby Kontroli, raport, który mówi o rzeczach już zupełnie skandalicznych, proszę Państwa, bo mamy do czynienia z czym? Czym jest Fundusz Sprawiedliwości? Fundusz Sprawiedliwości, proszę Państwa, to są pieniądze wpłacane przez podatników w różnych sytuacjach dla ofiar przestępstw, dla wdów, których mężowie zginęli w jakichś dziwnych okolicznościach, dla dzieci będących ofiarami przemocy w rodzinie, czy też przemocy międzyrówieśniczej, dla sierot, dla dziewczyn zgwałconych, dla ofiar różnego rodzaju sytuacji przemocowych. To są wszystko pieniądze dla nich, dla tych biednych ludzi. A co zrobiło Ministerstwo Sprawiedliwości? Przeżarli to bezczelnie, wydawali to na cateringi, na bankiety, po 500 000 złotych na konferencja z bankietem, jak pomóc ofiarom przestępstw. I w tym czasie przeżerali te środki finansowe. Więcej, wydawali na jakieś dzikie fundacje, lewe. Fundacja, która ma siedzibę w mieszkaniu, no, a mieszkańcy tego mieszkania nic o tym nie wiedzą. Dostała 10 milionów złotych. Nie wiadomo na co, na jakąś pomoc ofiarom i nic z tego, co NIK ustalił, nie zrobiono w tej sprawie. 10 milionów złotych. To jest ponad 2 miliony euro. Zostało wydane od tak na jakąś fundację prowadzoną przez radną związaną z PiS-em. Wydał Fundusz Sprawiedliwości chyba 1 milion złotych na badanie stabilności małżeństw w Peru. Proszę Państwa, w Peru. To dla ofiar polskich przestępstw jest najważniejsze, abyśmy wiedzieli, jak stabilność rodzin ma się w Peru. Nie w Ekwadorze, nie w Boliwii, nie w Kolumbii, nie w Panamie, ale w Peru mamy się dowiedzieć, jak to jest ze stabilnością rodziny i na to hojną ręką minister sprawiedliwości, Fundusz Sprawiedliwości wydaje swoje pieniądze. Wreszcie wydaje 2,5 miliona złotych na badanie prześladowań chrześcijan w Polsce. Można przetrzeć, proszę Państwa, oczy ze zdumienia. Chrześcijanie są na świecie prześladowani. Są kraje, w których ponoszą ofiarę życia z tego powodu, że wyznają swoją wiarę. Tak jest w Korei Północnej, tak jest w niektórych obszarach Indii, tak jest w niektórych obszarach Indonezji, w niektórych krajach muzułmańskich. Ale na Boga, chrześcijanie w Polsce nie są prześladowani. Więc w związku z czym badanie tego typu prześladowań jest z gruntu absurdem, a wydawanie 2,5 miliona złotych na tego typu rzecz jest po prostu kpiną i zwykłym przelewaniem kasy do kolegów. Taka jest rzeczywistość. I to jest po prostu złodziejstwo. A ten, kto kradnie, jest złodziejem. I mamy w związku z czym dowody na to, że sformułowanie PiS to złodzieje jest sformułowaniem po prostu prawdziwym. Jakby pan prezes Jarosław Kaczyński rozważał pozwanie mnie w związku z tą audycją, chciałbym mu przypomnieć 50 tysięcy złotych w kopercie, które wręczył mu Gerald Birgfellner. Zeznał to, nikt mu nie postawił zarzutu składania fałszywych zeznań. I te pieniądze poszły na księdza Sawicza. Nigdy nie zostały mojemu klientowi oddane.
A przecież, jeżeli się nie oddaje pieniędzy, które się wyłudziło, to chyba też się jest złodziejem. Prawda, panie prezesie? Bardzo Państwu dziękuję za wysłuchanie tej audycji. Zachęcam do jej propagowania i chciałbym również prosić po raz kolejny o różnego rodzaju sugestie. Na Twitterze najlepiej, bo te wszystkie komentarze zasadniczo czytam, bądź na Facebooku, abyście Państwo sugerowali kolejne tematy. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać regularnie. Miłego dnia.